W 2012 roku odbył się pierwszy od wielu, wielu lat przegląd sal tradycji jednostek Wojska Polskiego. Szczególną cezurą czasową w funkcjonowaniu sal tradycji jest rok 2007. Powstaje wówczas decyzja określająca ogólne normy i zasady funkcjonowania sal tradycji. Jednocześnie jest to rok, w którym zostało ogłoszone, że za 5 lat nastąpi pierwszy przegląd sal tradycji Wojska Polskiego. I tak się stało. W 2012 roku komisja pod moim przewodnictwem dokonała oceny sal tradycji jednostek Wojska Polskiego.
Sala Tradycji to miejsce szczególne dla tych ludzi, którzy odwiedzają naszą ekspozycję i dla tych, którzy w tych koszarach kiedyś służyli. No, wspaniałą rzeczą jest, kiedy przychodzi starszy człowiek, oprowadzając po ekspozycji swoją wnuczkę czy wnuka i mówi: zobacz, dziadziuś na tym służył.
Ojczyzna powołała nas do obrony granic Rzeczpospolitej Polskiej, do obrony ziemi tej ojczystej, tej ziemi, z której nasze mamy nasz chlebem karmiły.
To tutaj kultywujemy tradycję, tutaj wspominamy naszych poprzedników. Chcemy to robić, ponieważ wszystko, co jest dzisiaj teraźniejsze, nie może funkcjonować bez historii, a ta historia jest przedstawiona właśnie w tym miejscu.
Już w połowie wieku XIX armie rosyjska, austriacka czy pruska zaczęły dostrzegać rolę pamiątek historycznych w kształtowaniu świadomości swoich żołnierzy.
Ich wartość była przede wszystkim sentymentalna, emocjonalna. Miały nam przypominać o zwycięstwach naszych przodków i budować naszą tożsamość, pewien element morale, element takiej duszy żołnierskiej, żołnierskiego etosu.
Kultywując tradycję oręża IV Pułku Przeciwlotniczego, żołnierze identyfikują się z jednostką wojskową i tym samym wzmacnia się ich przywiązanie do jednostki wojskowej.
Nasza sala tradycji powstawała zgodnie z koncepcją zatwierdzoną przez rektora komendanta Akademii Obrony Narodowej. Ta koncepcja przewidywała salę tradycji, która by żyła. Nie tylko przedstawiała nasze tradycje orężne czy elementy związane z muzealnictwem, ale także była miejscem spotkań kadry, odpraw, spotkań rektora z wszelkiego rodzaju delegacjami krajowymi i zagranicznymi.
Sala Tradycji jest miejscem szczególnym w naszej jednostce.
Tutaj bowiem, zgodnie z ceremoniałem wojskowym, odbywają się wszelkiego rodzaju uroczystości oraz jest swoistą salą szkoleniową kształcącą patriotyczne postawy nie tylko naszych żołnierzy, ale również i młodzieży szkolnej.
Sala Tradycji IV Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego składa się z dwóch pomieszczeń, w którym jednym z nich znajduje się ściana główna. Zgodnie z wytycznymi znajduje się na niej godło, pełna nazwa pułku i najważniejsze wyróżnienia dla pułku. Kolorystyka w sali tradycji utrzymana jest w barwach zieleni, żółci, są to typowe barwy przeciwlotnicze.
Podstawą prawną działających obecnie w Wojsku Polskim sal tradycji jest decyzja nr 229 w sprawie zasad organizowania i funkcjonowania w jednostkach wojskowych sal tradycji.
Witamy w sali tradycji 20. Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej imienia hetmana Wincentego Gosiewskiego.
Jak widzimy, tutaj zastosowaliśmy również lektora, który oprowadza po sali tradycji. Lektor opowiada o każdej tutaj części. Jest to nagrane w trzech językach: polskim, języku angielskim, no i języku rosyjskim.
Księga Pamięci. Pierwszy wpis z 1965 roku. W tej księdze znajdują się trzy wpisy jednej osoby. Jako podchorąży, jako porucznik, jako podpułkownik odchodzący do rezerwy. Zostały jeszcze trzy strony do zapisania. Zostanie później wyłożona do przeglądu.
Uważam, że powinna być większa dostępność do multimediów tutaj młodzieży przede wszystkim, która się interesuje właśnie nowinkami technicznymi. Stosujemy różne multimedia w naszej sali tradycji. Jest to również tablet, na którym jest wyświetlana m.in. strona Facebooka 20. Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej. Przykładowo ostatnie wejście z naszej sali tradycji, które tutaj była młodzież szkolna, obejrzało 1890 osób.
Niezwykłe miejsce w historii marynarki wojennej zajmuje nasz patron, wiceadmirał Józef Unrug, dowódca floty w latach 1925-1939. Całe życie od małego chłopca był wychowywany w kulturze polskiej, pomimo że jego rodzice tak naprawdę wywodzili się z rodziny Unrugów niemieckich. To postać, która zasłynęła w czasie II wojny światowej postawą patriotyczną, patrioty Polaka. Pomimo tego, że znał język niemiecki, nigdy się tym językiem nie posługiwał, będąc w obozach jenieckich. Zawsze rozmawiał przez tłumacza. We wrześniu 1939 roku po kapitulacji Helu, w momencie przybycia ówcześnie kontradmirała Józefa Unruga na pokład pancernika Schleswig-Holstein, został zaproszony tam przez ówczesnego dowódcę niemieckiego, również zażyczył sobie tłumacza. Dowódca na pytanie, dlaczego nie mówi po niemiecku, powiedział, że język niemiecki zapomniał 1 września 1939 roku.
Tradycje Akademii Obrony Narodowej są nierozerwalnie związane z tradycjami narodowymi. Akademia dziedziczy tradycję szkoły rycerskiej, w której absolwentem był Tadeusz Kościuszko, Józef Sowiński czy generał Bem.
Nasza sala tradycji posiada dodatkowe pomieszczenie, tak zwaną mesę oficerską, w której zgodnie z tradycją dowódca okrętu, dowódca jednostki przyjmuje swoich gości honorowych po zakończeniu oficjalnych uroczystości.
Z podniesionego dumnie czoła, hartu i woli siła drga. Ma lwią odwagę, wzrok sokoła, czujną przezorność węża ma. Pod jego Polsce iść przewodem, przeszkody do wolności zmóc. On wzrósł o głowę nad narodem, oto naczelnik nasz i wódz.
W poprzedniej sali tradycji portrety dowódców były wykonane w technice szkicu. Obecnie od 2004 roku zostało to zrobione jako fotografia czarno-biała w jednakowych ramkach, żeby tworzyć jedną wspólną całość.
W sali tradycji naszej uczelni w formie portretów przedstawione są najważniejsze osoby związane z dziedziczonymi przez nas tradycjami, czy też osoby mające ogromne znaczenie dla ponad 20-letniej historii naszej uczelni.
Bardzo dobrze układa nam się również współpraca ze szkołami. Ostatnio zostało podpisane porozumienie o współpracy ze szkołą w Bezledach, ze szkołą w Górowie Iławeckim.
Żołnierze jednostki wojskowej funkcjonują w otoczeniu zewnętrznym i są częścią społeczności lokalnej. W związku z tym w sali tradycji upamiętnione są wszelkiego rodzaju wydarzenia z udziałem społeczności lokalnej i żołnierzy naszego pułku.
Sala tradycji nie powinna służyć tylko samej jednostce, powinna być też wykorzystywana jako element pobudzania takiej współpracy, pobudzania więzi jednostki z lokalną społecznością.
Pierwsze wrażenie, jakie tutaj, jak tylko wchodzą, to jest od razu takie młodzieży wow!
Rocznie około 2,5 tysiąca uczniów bywa w naszej sali tradycji. W tym roku nasza sala tradycji znalazła swoje miejsce również w przewodniku, który zostaje wydany przez lokalną organizację turystyczną.
Nasza sala tradycji żyje. Bardzo często gośćmi naszej uczelni są dzieci i młodzież, która w czasie lekcji w sali tradycji poznaje tradycję wyższego szkolnictwa wojskowego, poznaje tradycję Akademii Obrony Narodowej.
Z takich ciekawostek o naszej brygadzie może powiem to, że w latach 1966-68 odbywał zasadniczą służbę wojskową ksiądz Jerzy Popiełuszko. Była to specjalna jednostka, gdzie służyli alumni, którzy przygotowywali się do kapłaństwa.
Ojczyzną moją jest Bóg, Duch, Syn i Ojciec Wszechświata.
Na każdej z moich dróg ku niebu dusza ulata.
Ojczyzną moją jest łan, łan Polski, prostej, serdecznej.
Niech mi pozwoli Pan w nim znaleźć spoczynek wieczny.
Zdjęcie, które widzimy umieszczone tutaj na tablicy, jest oryginalnym zdjęciem z książeczki wojskowej księdza Jerzego. Jak widzimy, starszy szeregowy.
Ojczyzną moją jest dom, kochany dom rodzicielski, przytułek cichym snom młodości sielskiej, anielskiej. Patrzę strudzony śród dróg, w oczu Twych błękit przeczysty, jest w nim wszystko, i Bóg, i Polska, i dom ojczysty.
Jedna z ekspozycji na sali tradycji poświęcona jest wysiłkowi naszych żołnierzy poza granicami kraju.
Misję to również jest niestety 5 naszych poległych żołnierzy w dniu 21 grudnia. Zrobiliśmy taki tutaj kącik, żeby pokazać właśnie i upamiętnić chłopaków. Nasi żołnierze byli praktycznie wszędzie, wszędzie tam, gdzie potrzebowała ich ojczyzna. I zawsze mówię, że żołnierz 20. Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej jest żołnierzem przygotowanym na wszystko.
Gromadzimy wszelkiego rodzaju zdjęcia, medale, odznaki pamiątkowe, aby pamięć właśnie o dokonaniach naszych żołnierzy nie zaginęła.
Muszę wspomnieć o moich braciach wieczystej chwały, którzy swe życie za wolność, niepodległość ojczyzny na polu chwały oddali.
Skarb ten był wielki, skarb ten był drogi. Trafieni kulą ugięły się pod nimi nogi. I dziś spoczywają z dala od bliskich, z dala od matki, rodziny. Niektórzy spoczywają z dala od tej matki, której Polska jest na imię.
Godni są, by wspominali ich i czcili wszyscy, bo za prawa i zwyczaje ojczyste walczyli mężnie i wytrwale. Napis ten znajduje się na pomniku Piechura pod miastem Mława, tam gdzie trwały walki 1-3 września 1939 roku.
Miała Polska biedę z sąsiadami trzema. Zabrali nam ziemię, krzyczą: Polski nie ma. A nasz biedny naród ino ściskał pięści, ino czekał takiej chwili, aż mu się poszczęści.
Historia dla żołnierzy to przede wszystkim pamięć o naszych przodkach, dzieje oręża polskiego i wnioski, zarówno te właściwie dobre i złe, które można wyciągnąć z historii.
Sale tradycji każdemu żołnierzowi, każdemu człowiekowi będą się kojarzyły z przeszłością, bo tak jest. Sale tradycji jak gdyby odzwierciedlają naszą przeszłość, naszą historię. Niemniej jednak należy zawsze patrzeć w przyszłość, że te sale będą służyły przyszłym pokoleniom. I to jest główny cel funkcjonowania sal tradycji.
My sami już tą historię tworzymy, bo dzień dzisiejszy też można powiedzieć należy do historii. I fajnie by było, gdybyśmy coś po sobie zostawili, coś dobrego, co Kiedy przyjdą nasi następcy, to powiedzą, była fajna grupa ludzi, która pozostawiła wiele po sobie, była fajna grupa ludzi, która umożliwiła nam to dalsze badanie historii. Do tego chcemy właśnie nawiązać, to chcemy pokazywać.
Aż tu huk armatni wstrząsnął całym krajem. Co to? Nasi źli sąsiedzi pobili się wzajem? Rzuca się nasz dziadek za Polskę wojować. Będzie Polska, komendancie, ino nas poprowadź. I my wojowali w głodzie, poniewierce, bośmy Polsce dali nasze młode serce.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Bohaterstwo wymaga ofiary, bo ten, co utracił ojczyznę swoją, utracił wolność, w boju wymawiał te słowa. Polsko, ojczyzno moja.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Nasz trud żołnierski, krew, życie i rany
dla Ciebie, ojczyzno, z honorem oddamy, bo nie ma większej miłości od tej, za którą oddaje się życie.
Strzec honoru żołnierza polskiego, sztandaru wojskowego bronić, za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie, krwi własnej ani życia nie szczędzić.